Dzień dobry. Nazywam się Rafał Pniewski, jestem psychiatrą, jestem psychoterapeutą psychoanalitycznym, a w tym cyklu Okiem psychiatry o premierach filmowych opowiadam o filmach, które niedawno pojawiły się na ekranach naszych kin albo na platformach streamingowych. Opowiadam o tych filmach od strony psychologicznej, patrząc psychoanalitycznym okiem na ich fabułę, konstrukcję, przekaz i to, jakie wrażenie wywierają na nas, na widzach. Dzisiaj o filmie Magnusa von Horna Dziewczyna z igłą. Dziewczyna z igłą to film, który na razie pokazywany jest na festiwalach w Polsce i za granicą. Na festiwalu polskich filmów fabularnych w Gdyni zdobył 11 nagród. Jest ten film również kandydatem do Oscara, kandydatem duńskim, nie polskim. Film jest koprodukcji polsko-duńsko-szwedzkiej. Język tego filmu to język duński. Nie przypadek, ponieważ jest fabuła oparta na historii, która zdarzyła się swego czasu właśnie w Danii, ale w ramach tej koprodukcji możemy o nim myśleć jako również o filmie polskim i możemy myśleć z dumą, ponieważ film jest świetny. Magnus von Horn, reżyser, to i Szwed, i Polak. Szwed z polskim obywatelstwem, od lat mieszkający w Polsce, tutaj ożeniony, tutaj ma dzieci. Jest absolwentem Łódzkiej Szkoły Filmowej i jest z moim miastem, właśnie z Łodzią, bardzo związany, również z producentem tutaj mieszkającym w Łodzi, producentem studia Lava Film, Mariuszem Włodarskim. Oni tworzą duet od wielu lat, od czasu studiów i spod ich rąk, można powiedzieć, wychodzą świetne filmy. Wcześniej to był Intruz, wcześniej to był Sweat, oczywiście jeszcze parę innych produkcji jeszcze wcześniej, ale mówię o tych najnowszych i teraz doskonały film Dziewczyna z igłą. Doskonały pod względem wizualnym, pod względem muzycznym, aktorskim, scenograficznym, kostiumowym, reżyserskim i pod wszystkimi. Jak słyszycie, ja jestem tym filmem zachwycony, jestem pod ogromnym jego wrażeniem, a z jakiego powodu? No to zacznę mówić. Otóż to jest film, który wywiera bardzo duże wrażenie, naprawdę tak odciska swój ślad w umyśle i w duszy. Odciska go dotykając tego, co jest Niełatwe i niemiłe, co bardziej kojarzylibyśmy z grozą, z horrorem, chociaż w tym filmie nie ma pił mechanicznych, lejącej się krwi, potworów i tak dalej. Albo właściwie te potwory są, ale no, całkiem w ludzkich postaciach, nie przemieniających się w żadne wampiry, wilkołaki, zombie i tak dalej, tylko po prostu w ludziach takich, jakich na co dzień znamy. I zastanawiam się nad tym słowem potwory, czy ono jest tutaj uczciwe, dlatego że jednocześnie wszystko, co w tym filmie jest opowiedziane, jest po prostu ludzkie. Ale przy tej atmosferze, atmosferze zresztą bardzo podkreślonej kapitalną muzyką duńskiej kompozytorki Puce Mary, taka 35-latka, która robi muzykę eksperymentalną, no to fantastycznie się tego słucha do obrazów pokazanych przez Magnusa von Horna. Otóż ta atmosfera jest atmosferą taką, o której w psychoanalizie powiemy, że jest niesamowitością, albo myśląc psychoanalitycznymi też terminami, a może przede wszystkim psychoanalitycznymi, powiemy, to jest właśnie horror. Od niesamowitości zacznę. Niesamowite to jest to, co jest zarazem znane i nieznane. Takie, no, niby wiemy, co to jest, ale jest takie lekkie przesunięcie, że czujemy się trochę nieswojo, obcując z daną sytuacją czy daną osobą. Poczynając od Freuda i jego tekstu właśnie pod tytułem Niesamowite, o niesamowitym możemy powiedzieć, że tak na nas oddziałuje, ponieważ dotyka tego, co jest w nas obecne, jest pewnego rodzaju naszym doświadczeniem, ale takim doświadczeniem, z którym raczej wolelibyśmy nie mieć za wiele wspólnego. Zatem to jest to wrażenie, znane i nieznane jednocześnie. Taka niesamowitość. Horror natomiast w języku psychoanalizy zbliża raczej nas w myśleniu do takich zjawisk, które są związane z uczuciami przerażenia, owszem, ale oprócz przerażenia jeszcze obrzydzenia, wstrętu. Julia Kristeva to bułgarsko-francuska psychoanalityczka, ona napisała esej o wstręcie, Potęga obrzydzenia, w języku francuskim i w języku angielskim w miejsce wstrętu, obrzydzenia tych słów jest właśnie użyte słowo horror. I w takim znaczeniu należy o nim myśleć, jako o takim przerażeniu, wstręcie, obrzydzeniu, czymś, co nas odrzuca, czego nie chcielibyśmy dotknąć. I taki właśnie jest też ten film. Tego w nas dotyka, o tym opowiada, to nam pokazuje i to w nas porusza i to ma ogromną zaletę, jaką powiem za chwilę. Na razie skupię się na pewnej scenie z tego filmu, scenie, którą wybrałem, ponieważ myślę, że mogę ją opowiedzieć bez psucia wam, odbiorcom, przyjemności oglądania tego filmu. Także to nie będzie spoiler, to po prostu pewna scena którą uważam mam prawo opowiedzieć, a która jest mi niezbędna do tego, żebym zilustrował teraz w trakcie tej wideorecenzji psychoanalitycznej to pojęcie niesamowitości i grozy, horroru właśnie. Otóż wyobraźmy sobie taką scenę, że jesteśmy widzami, ba, inaczej, jesteśmy widzami i oglądamy scenę taką, gdzie są inni widzowie w cyrku. Ci widzowie oglądają to cyrkowe przedstawienie. Sam cyrk już wprowadza taką atmosferę niesamowitości, szczególnie w czarno-białym filmie i właśnie tak pokazanym, jak Magnus Von Horn to robi, że to wszystko tam w tym filmie jest takie trochę oniryczne. Do tego też oczywiście jeszcze wrócę, do tego powiedzmy snu, jakim jest ten film. W każdym razie mamy już tutaj scenę niesamowitą z takim charyzmatycznym, a zarazem trochę przerażającym liderem, konferencjerem, powiedzielibyśmy współczesnym językiem, który przedstawia bohaterów pojawiających się na scenie, postaci pojawiające się na scenie, trochę taki freak show z klaunami, karłami i tak dalej. I w pewnym momencie na tę scenę też jest zaproszony żołnierz. Film dzieje się na początku XX wieku, jesteśmy po wojnie światowej pierwszej, ludzie albo giną, albo wracają okaleczeni i to jest żołnierz, który wrócił okaleczony. Okaleczony w taki sposób, że jego twarz jest bardzo zniekształcona, no bardzo po prostu okaleczona, zdeformowana. I tu już mamy, a propos tematu tak psychoanalitycznie ujmowanego, do czynienia z takim ciekawym zagadnieniem naszego ludzkiego odruchu wstrętu wobec tego, co jest na przykład zniekształcone albo wygląda na chore, chociaż nie jest zaraźliwe, to jednak wolimy być z daleka. To będą właśnie różne zniekształcenia ciała, tym bardziej zniekształcenia twarzy albo pewne choroby skóry, na przykład łuszczyca, która nie jest chorobą zakaźną, ale przy nasilonych zmianach łuszczycowych większość osób, widząc takie zmiany, będzie miała taki odruch raczej na nie, niechęci. Ta niechęć jest dalej do omówienia właśnie psychoanalitycznie czy psychologicznie, ponieważ to jest taki odruch w nas, żeby to coś, z czym nie chcemy mieć za wiele wspólnego, jakoś tak w ogóle wyrzucić z obszaru naszego doświadczania, z naszego przeżywania, można by powiedzieć tak wręcz zwymiotować, wywalić w ogóle poza nasz obszar jakiegokolwiek kontaktu z tym czymś. Rzecz w tym, że to coś, co może wzbudzać taką naszą niechęć, może też być jakąś własną jakością, czymś wewnętrznym, jakimś takim stanem psychicznym, czy pewną właściwością psychiczną, której wolelibyśmy w sobie nie mieć. To tego się pozbywamy indywidualnie, pozbywamy się też jako całe społeczeństwo. Po prostu społecznie pewnych rzeczy sobie nie życzymy. I to jest dobrze w tej scenie zagrane, kiedy ten prowadzący to przedstawienie cyrkowe mówi: zobaczcie teraz, co wypluła wojna. Samo to, że wojna wypluła i pokazanie tego mężczyzny z tak oszpeconą twarzą już jest właśnie dotknięciem tego, co Julia Kristeva nazwała abjectem, takim obiektem, który jest, można powiedzieć, wstrętnym nam obiektem, takim antyobiektem, takim bytem, który chcemy wywalić. Nie chcemy z nim w ogóle mieć nic wspólnego, a tym bardziej jakoś się z nim zadawać, czy jeszcze tym bardziej dotykać. I tenże prowadzący odwołuje się do publiczności, pytając, czy ktoś jest na tyle odważny, żeby podejść do tego mężczyzny okaleczonego i go dotknąć. I podnosi się jego kobieta. I teraz jego kobieta, właśnie przejęzyczyłem się, ponieważ jest to jego żona, podnosi się pewna kobieta i my, widzowie filmu, wiemy, że to jest jego żona, która w nim, w tym oszpeconym potwornie mężczyźnie, rozpoznaje swojego męża. Tak jak powiedziałem, nie zdradzam tutaj nic z fabuły takiego, co by psuło film, ponieważ my to wiemy wcześniej, to jest dosyć oczywiste. Ale tu jest bardzo ciekawy zabieg, ponieważ jako widzowie filmu obserwujemy publiczność, która nie wie o tym, że ta kobieta, która się podniosła, to jest kobieta, która rozpoznaje w tym potworze, w tym takim, powiedzmy, elemencie jakiegoś gabinetu osobliwości koszmarnych, że ona rozpoznaje kogoś, kogo dobrze zna, kogo kiedyś kochała. Zatem kiedy ona do niego podchodzi, to podchodzi w innym znaczeniu niż publiczność na to patrzy, do kogo ona podchodzi. No, publiczność widzi ją podchodzącą do jakiegoś monstrum. My wiemy, że ona podchodzi do monstrum, bo bardzo jest zniekształcona twarz tego człowieka, ale też wiemy, że podchodzi do swojego męża, czyli kogoś, kto jest jej zarazem znany. Więc już tutaj mamy to napięcie między znanym i nieznanym. Potem ona ma go dotknąć. To dotknięcie, to nie będę tutaj mówił, na czym polega, bo to już psułoby oglądanie filmu. Ma go też pocałować, co robi. I no, to jest właśnie ta scena, która doskonale ujmuje te pojęcia psychoanalityczne niesamowitości, grozy, wstrętu, obrzydzenia i czegoś takiego, co chcielibyśmy wywalić poza w ogóle nasze doświadczenie. Ale co to jest takiego, co chcielibyśmy wywalić oprócz jakoś okrutnie oszpeconej twarzy, czy jakichś zmian chorobowych, zniekształceń ciała i tak dalej. No, chcemy też wywalić na przykład świadomość tego, że jesteśmy zdolni do toczenia wojen, do wysyłania ludzi na wojny i jakiejś współodpowiedzialności za to, że na przykład wracają okaleczeni i w ogóle całego tego Ludzkiego szaleństwa, w którym ludzie po prostu bardzo źle traktują innych ludzi. I o tym w bardzo dużym stopniu jest ten film, o podłości, o okrucieństwie, o zdradzie, o rozczarowaniu, o wyzyskiwaniu, właśnie o czymś takim, używając tego języka Julii Kristevy, abjektowym, takim naprawdę odrażającym i niedobrym, z czym nie mielibyśmy ochoty się spotykać. Ale reżyser nas zmusza do tego, żebyśmy się z tym spotkali i to bardzo doceniam, bo tak to jest ze sztuką. To jest w ogóle opinia o sztuce, ale tu podkreślę, że ja się pod tym podpisuję, że dobra sztuka to taka, która konfrontuje nas z czymś, z czym niekoniecznie chcielibyśmy się spotykać. Konfrontuje w sposób taki, że wprowadza do naszego przeżycia takie elementy, które jeszcze chwilę temu wolelibyśmy raczej pousuwać i można mieć psychoanalityczną wdzięczność do takich twórców, dlatego że im bardziej mamy coś wprowadzone w naszą zdolność pojmowania, tym lepiej, tym po prostu jesteśmy, powiedzmy, pełniejsi, zdrowsi, bogatsi, chociaż bywa, że to jest nieprzyjemne, a to są po prostu prawdy, które są bardzo nieprzyjemne. Prawdy, które dotyczą bardzo wielu różnych, różnych zagadnień podjętych w tym filmie, który łamie też różne tabu, o czym można mówić, a co należy przemilczeć. Zaznaczę, że to mówienie albo przemilczenie jest podyktowane właśnie pewną taką konwencją społeczną i rodzajem umowy, żebyśmy pewne rzeczy wyrzucali poza taki społeczny nasz rejestr, ale to nie znaczy, że są to sprawy nieobecne. One są obecne, tylko najwyżej będą się działy niejawnie albo będą ubierane w jakieś na przykład ideologie, w jakieś uzasadnienia moralne i tak dalej, ale są rzeczami po prostu niedobrymi, właśnie takimi budzącymi albo grozę, albo odrazę. To łamanie tabu jest bardzo sprawnie zrobione, ponieważ formuła filmu jest formułą przypominającą koszmarny sen trochę, albo taką mroczną baśń. I przy mrocznej baśni zostanę, bo łatwiej mi będzie o pewnej rzeczy powiedzieć. I tu cały czas przypomnę, jestem przy myśleniu i rozumieniu psychoanalitycznym, a będę chciał powiedzieć o archetypach, które są w baśniach zawarte. To, co mamy w baśniach, jeszcze raz to samo słowo, to jest nie przypadek. Jeżeli z pokolenia na pokolenie jakaś opowieść jest przekazywana i mniej więcej w tym samym kształcie, to coś w niej musi być takiego uniwersalnego, ludzkiego. I taki archetyp, który spotykamy w filmie Magnusa von Horna, to jest archetyp, powiedzmy, blisko takiej postaci jak taka stara czarownica.
Blisko, to jest tak i blisko, i daleko, ale jak obejrzycie ten film, to zrozumiecie, dlaczego mówię, że i blisko, i daleko. W każdym razie sensowne jest trzymanie się tego archetypu tej czarownicy i to takiej baby Jagi, która porywa i zjada dzieci. Bo jakbyśmy chcieli to odkodować psychoanalitycznie, o czym to jest? To jest to taka wizja matki, która jest no właśnie wiedźmą wyposażoną w jakieś magiczne, budzące przerażenie siły i do tego taką matką, która działa na szkodę swoich dzieci albo je pożera. I to jest archetyp, który istnieje we wszystkich nas. To nie jest jedynie postać baśniowa, ba, można powiedzieć, baśń jest efektem końcowym czegoś, co jest produkcją, wytworem ludzkiego umysłu. I to wytworem nie tyle fantastycznym, co pewnego rodzaju sposobem przeżywania matki jako istoty takiej potwornej, albo opowieścią o tym, że matka też może być istotą potworną. Tak funkcja filmu, jak i funkcja baśni polega na tym, żeby nas z pewnymi rzeczami oswoić, dać nam jakieś ukojenie, pocieszenie, pomóc nam myśleć o pewnych sprawach albo przedstawić nam jakiś aspekt rzeczywistości, który jest po prostu bardzo trudny, który niechętnie przyjmujemy. I społecznie oczywiście to jest też taka rola właśnie i filmu, i baśni, że wolimy, żeby pewne rzeczy były tam na ekranie albo tam w jakiejś opowieści, w jakiejś księdze, ale też film może pełnić taką funkcję, jak tutaj myślę o filmie Dziewczyna z igłą, że raczej wprowadza w obszar naszego myślenia takie treści, których najchętniej byśmy się wyrzekli. Wspomniałem już o tym, że to jest to okrutne traktowanie ludzi przez ludzi, bardzo często traktowanie polegające na po prostu uprzedmiotowieniu jednych przez drugich i prawdziwie zadawanym okrucieństwie. To jest też o traumie, która jest nie tylko zniekształceniem twarzy, ale można by powiedzieć też takim zniekształceniem duszy albo zniekształceniem osobowości, albo okaleczeniem nie tylko dotyczącym wyglądu, ale też okaleczeniem jakiejś wiary, zaufania, wiary w dobro świata, bo to też jest bardzo silnie w tym filmie okaleczane. Jedno i drugie dobrze moim zdaniem opisują czy komentują dwa takie krótkie cytaty z tego filmu. Jeden brzmi dosyć banalnie, że świat to jest okropne miejsce, ale są to słowa wypowiadane w takim momencie, że to jest faktycznie takie przejmujące i bardzo dosadne. Drugi cytat Niedokładnie go tutaj przedstawię, ale mniej więcej to jest o tym, że ubierzmy się szybko, musimy się ubrać i ładnie wyglądać i wtedy wszystko będzie w porządku. O budowaniu takiej fasady zewnętrznej, która ma prezentować ludzi, mamy się nią prezentować światu jako cywilizowani, praworządni, dobrzy obywatele, ale pod spodem niekoniecznie jest ładnie, pod spodem może być bardzo, bardzo nieładnie. O tym opowiada ten film. Opowiada też o tym, że nawet najbliższe, najbardziej godne zaufania wydawałoby się albo kochane osoby mogą okazać się kimś wstrętnym. Także film przekracza wiele tabu i jest filmem bardzo dobrym, bardzo wartym obejrzenia. Spoglądajcie na stronę festiwali, może gdzieś jeszcze przed początkiem 25 roku go zobaczycie, a jeżeli nie, to o ile pamiętam, mniej więcej w połowie stycznia będzie premiera w kinach i bardzo, bardzo Wam ten film polecam. No cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Chętnie zobaczę komentarze i polajkowania albo subskrypcję kanału Okiem Psychiatry o premierach filmowych. Dziękuję za uwagę i do widzenia.